Vidjesmo gdje izlazi zvijezda njegova, pa do...
Ujrzeliśmy Jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać pokłon Panu.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Kad se Isus rodio u
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz, gdzie ma się narodzić Mesjasz? Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
današnja svetkovina, sama riječ,
objawienie Pańskie, dzisiejsza uroczystość, samo słowo mówi nam, co się dziś dzieje, co wspominamy. Objawienie Boga. Bóg niewidoczny, nieznany, nieskończony, staje się widoczny, staje się
konkretan,
tym, którego można dotknąć, jest konkretny, obecny, bliski.
danas, braćo,
I to, co dziś, bracia i siostry, jest dla nas ważne, to to, że mamy przed sobą dwa typy ludzi. Słuchaliśmy o nich w Ewangelii. Jedni to ci, którzy przychodzą z daleka, którzy szukają i znajdują.
blizu,
A drudzy to ci, którzy są blisko,
ne traže, nego su se negdje
ale którzy nie szukają, lecz gdzieś się zatrzymali i nie znajdują. Bracia i siostry, to zachęca nas do rozmyślania o nas, o nas samych, bo to słowo skierowane jest do nas. Mówi o innych, ale teraz, gdy my słuchamy, skierowane jest do nas. Widzimy, że ci ludzie nazywani są mędrcami. To mądrzy ludzie, bo szukają. Zauważamy, że szukają i dochodzą do Heroda. Słuchają go, ale
nego idu dalje.
nie zostają tu, lecz idą dalej. Szukają, otwarci
Nalaze.
i znajdują. Znajdują, dochodzą do dziecka. Idą za gwiazdą i znajdują dziecko i adorują. A Herod, król i ci wokół niego w Jerozolimie wiedzą, mają wiedzę, gdzie ma się narodzić Mesjasz.
Ali se ne pokreću.
Wiedzą, ale się nie ruszają, pozostają w mocno utwierdzonej Jerozolimie, w mocno utwierdzonych ideach, rozmyślaniach, postawie,
Znaju
myśleniu. Wiedzą i pozostają w swojej wiedzy i nie poznają Boga, który teraz przychodzi w nowy sposób. Bracia i siostry, wiedza.
znanje,
Z tego wyczytuje się wiedza.
Korisno.
które jest czymś, co jest potrzebne bardzo w świecie techniki i w innych obszarach nauki. W naszych relacjach międzyludzkich i w duchowości pozyskujemy wiedzę, ale ona nas uczy, że nie wolno nam pozostać przy tej wiedzy, lecz zawsze musimy być otwarci na to, co nowe. Wiedza jest jak palec skierowany na księżyc. Ale księżyc nie jest tu, w palcu. Czasami pozostajemy tylko przy tym palcu, przy czymś, co kieruje, ale księżyc jest dalej. Mówi się, że szalony człowiek to ten, który patrzy tylko na palec, a mądry człowiek wskazuje na księżyc. To jest wiedza, my wiele wiemy o modlitwie, ale należy się poruszyć i modlić. My wiemy o górze Kriżewac, o górze Objawień
Sigurno.
i potrafimy z pewnością innym o tym opowiedzieć, ale powinniśmy się ruszyć i iść na Kriżewac i Górę Objawień. My wiemy o adoracji i tak dalej, ale powinniśmy się poruszyć, wyjść z domu i pójść do Jezusa, poznawać Go stale, bo Jego głębie są.
Ali nikad ostati u svom znanju.
My mamy wiedzę o Bogu, ale nigdy nie wystarczy tego. Stale musimy wychodzić ze swojego Jeruzalem, głowy, z pojmowania, bo Bóg jest zawsze większy. Bóg jest zawsze większy niż myślimy i Bóg jest zawsze mniejszy, jak mała hostia, małe dziecko. Bóg jest inny i dlatego należy się poruszyć i ze swojej wiedzy otwierać się na to, co nowe. Tak samo i w stosunku do ludzi, bracia i siostry. Wiele wiemy o ludziach, wiemy coś o jakimś człowieku, ale to niebezpieczne, by trwać jedynie przy tym swoim myśleniu o człowieku, jak działają media i portale. Musimy być bardzo czujni. Słuchamy o innych i mówimy, opowiadamy jedni o drugich, to jest normalne. Mędrcy słuchali Heroda, ale nie pozostali przy nim, słuchając jego słów. My też słuchamy różnych Herodów, różnych wiadomości, różnych rzeczy, ale nie możemy tego uniknąć. Jednak co jest ważne, zawsze od nowa otwarci na to, co nowe.
Otwarci jak ci, którzy się zastanawiają, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski. Iść dalej. Iść do człowieka, spotkać konkretnie człowieka, rozmawiać z nim, poznawać go. I wtedy będzie inaczej. Jeżeli pozostanę tylko w swojej głowie o tym człowieku, jakże często popełnimy błąd, jakże często mamy skrzywione myślenie o tej osobie. Ja słyszałem o tej osobie i dalej to powtarzam, kontynuuję, a nie poznałem konkretnie tej osoby. Muszę poruszyć się ze swojej głowy, z Jeruzalem, ku tej osobie, tak jak Jezus mówi do tych dwóch uczniów.
Upoznaj.
Chodźcie i zobaczcie, chodźcie, poznajcie mnie. To jest potrzebne, bracia i siostry, w stosunku do człowieka i Boga, zawsze od nowa być mądrzy, przysłuchiwać się głosowi, gwieździe, sumieniu, głosowi Bożemu, który kieruje do nas codziennie na różne sposoby, przysłuchiwać się, bądź być mądrzy, nie dać się zwieść głosom Heroda i tak dalej, lecz iść dalej. I wtedy będziemy mogli iść inną drogą. Wtedy będziemy mogli ruszyć, wrócić inną drogą niż ta, którą radził Herod. Bracia i siostry, to jest nam dziś bardzo potrzebne, nam, którzy jesteśmy w świecie mediów, w świecie tak wielu informacji. Dziś powinniśmy być jak ci mędrcy. Amen.